Z dołu, kiri age. I teraz tak, ważne jest to, spójrzcie teraz na ostrze, żeby nie ciąć w ten sposób, bo uderzam bokiem miecza. Ja na etapie zamachu powinienem czuć tutaj, czy jest, teraz jest ostrzem w bok, teraz jest ostrzem w dół. Jak jest ostrzem w dół, to cięcie jest pewne i dobre. Cięcie powinienem zatrzymać, kiedy kissaki jest w stronę przeciwnika. Ok? Może być trochę wyżej niż moja głowa, ale też nie powinno być tak. Bo gdybyśmy mieli tu strop, to ja bym uderzył w strop. Jeśli nawet nie uderzę w strop, to znowu jestem za bardzo odsłonięty. Tu. W razie czego mogę wykonać pchnięcie, blok, szereg technik z tej pozycji. Z tej nie za bardzo.